Yeah. O, yeah.
Weź, Admirosie, podejdź do mnie i masz łapkę, to kliknij E.
Czemu nic nie mogę klikać tutaj? Why?
No i co, nic.
No zejdźcie mi z komputera.
Uśmieszek.
Aha,
Nie to
Halo?
halo, halo.
obsrane. Hello.
Lolu.
Halo?
Jestem gotów do wyjazdu na
Yo.
Pamiętajcie,
poszukiwania potworów.
Najpierw taby.
trzeba być
Dobra, co to za mapa?
Trzeba być cicho.
cicho i nie biegać.
Standardowo.
Co to?
O!
Co to za
Co to za dźwięk?
Słyszę szepty.
dźwięk?
Co jest?
Co to było?
Jakiś przester słyszałem.
Niezbyt mi się to podoba.
Co jest, kuźwa?
What's this?
Luigi's Mansion?
Nie, wiecie, co to jest? To jest Demonologist.
A! Panowie, ja jadę na dół! Ej! Można tędy jechać.
Ej, tu jest jakiś safe. O co chodzi?
To jest Asylum z Demonologist, no nie pamiętacie go?
To są gotowe asety, mordo.
No zobacz. Nie. No zobacz, tu wchodzimy do piwnicy.
Gotowy asset. Ej, pliki.
No ewidentnie.
Jakie mamy cele?
Cześć.
Nasz cel jest tutaj.
Pod tabem nie mamy jeszcze nic. Musimy jakieś itemy poznajdywać.
Ej, Admiros ma poziom drugi.
Tak, ty też masz chyba drugi.
Nie mamy celu.
Ale to jest
Nie, ja więcej, bo już grałem.
Potrzebujesz czegoś do przecięcia.
ciemno.
Okej, potrzebujemy czegoś do przecięcia przewodu.
Okej, potrzebujemy czegoś do przecięcia przewodów.
Prawym odległość. Aha, dobra. Idę na górę zobaczyć, czy jakiś potwór tu nie mieszka.
Dobra, powodzenia, Admirosie. Pamiętaj, że na odległość się jakoś takoś nie słyszymy, nie?
Apteczka.
Zejście w dół, apteczka. O, apteczka pomaga nam się podnieść, pamiętaj o tym.
Apteczka. Jezu, trzeba się kucać, żeby...
Ta.
Trzy. Puste pudełko. Aha.
Sia.
To ja pewnie.
A, okej.
Tutaj potrzebuję klucza.
Idę na górę.
Ej, dobra, to na dole to tylko te do przecięcia są, nic więcej nie ma.
Tak.
Dobra, ja idę na lewo jak coś.
Ktoś widział Admirosa?
To ja na parterze.
Ktoś widział Admirosa?
Admiros jest na górze po lewej.
Ej, kod potrzebujemy do otwarcia sejfa na
Dobra.
Uuu, safe.
respie.
Uuu, kepucz. Uuu, ale kuźwa, zarąbiste te kibelki.
Blokuję drzwi.
Kozak. Srałbym na takim. No to kompletnie nic nie widać. Bez latarki się nie da chodzić.
Siema, jestem na piętrze.
Cześć. Bez latarki się kompletnie chodzić nie da.
Ty, ja idę na sam dół.
O, mam kod, mam kod! 6893. 6893, 68.
No, bez latarki się nie da.
Mam kod, Rocky!
To idź na spawna, na dół, na stole jest taki biały sejf mały.
Okej. 6893. 6893. Mam kartę, karta safe. Ha? Słyszałem drzwi. To wy?
To tylko ja.
A.
Tylko ja.
Znalazłem jakąś kartę safe.
Siema.
Cześć. Otworzyłem to, mam kartę safe.
Kartę safe, oj, to ja nie wiem.
Te. To wygląda na coś, co mogę podnieść? Nie. Gówno tu widzę dosłownie.
Ej, nie mogę nic tu znaleźć.
Też, ja ledwo...
Ty, ja już mam dużo rzeczy.
U.
Mam cegły, apteczki, latarki.
Mam kolejną kartę. Karta safe i zniszczona karta.
I wyżej się nie da wejść.
Admirosie, Max cię woła o kartę.
Jaką kartę?
Na samej górze.
Co to było? Kurna, chłopaki, gdzie wy jesteście?
Tu nie będzie ucieczki w ogóle.
Max, jakiej karty potrzebujesz?
He?
Jakiej karty potrzebujesz?
Po prostu jakaś karta tu jest. Komputer jest i wsadź kartę, a Admiros znalazł jakąś kartę czerwoną.
Ja mam też dwie karty przy sobie, gdzie jesteś?
U, na samej górze. Strych.
Sama góra, okej.
Mhm.
Jakaś wiedźma tu łazi. Krzyczała, cześć, gdzie jest ten...
Tak, tak. Tu, komputer, tu.
Wsadź kartę.
Kartę do programowania. Mhm.
Nie, te dwie karty nie działają.
A co ty masz za kartę?
Ja mam karta safe i zniszczona karta.
Karta safe?
Tak.
Na dole był safe jakiś.
Otworzyłem go kodem.
A, otworzyłeś go.
Ta.
Ta była karta.
Ta.
Okej.
Kurde, ale pajęczyny. Ja się zastanawiam, jak ona wygląda i jak ona działa. Czy też na dźwięk, jak tamci pozostali?
Ona wygląda podobnie jak ten straszak z Demonologist. To taka, wiesz, białe włosy i no.
Dobra.
Masz apteczkę?
Typowa wiedźma. Mam.
Bo tu leży jeszcze jedna.
Co masz? Ja nic nie mogę znaleźć.
Co słyszę? Admiros? Admirosa chyba chyciła. Tu?
Ja nic oprócz cegły nie znalazłem.
O, dokument? Nie, nie mogę go podnieść.
Coś do przecięcia przewodów trzeba będzie jeszcze znaleźć.
Jop.
Tu nic, serio? Tu nic nie ma.
Może... Dosłownie pusto, ciemno. Bez latarki nie jesteś w stanie nic zobaczyć.
No. Tu już Max otwierał. A tu jeszcze szafki.
Nie ma w nich nic.
Trzeba wszystko otworzyć, żeby było, wiesz, że sprawdziliśmy.
No, trzymajmy się razem w razie W po prostu.
Znaczy... I to lotto, tak, bo...
Tutaj nie ma nic.
Tu jest wejście jeszcze na górę, dobra.
Tak, właśnie nie można za bardzo biegać, bo ona to słyszy wtedy.
To jest klucz potrzebny.
Na mnie dwa razy chwyciła w ogóle.
O, to jeszcze jedno życie mamy.
Tu jest komputerek, zobacz.
Wsadź kartę. Czekaj, biorę kartę.
No. O!
Programowalną kartę.
Te.
No.
Nie, on ma zniszczoną.
Nie, zwykle.
Kimi zniszczona karta.
To tutaj Chucken to piętro już czyste. Nic nie ma.
Czekaj, czy ja zniszczoną kartą mogę otwierać drzwi? Nie. Jakiegoś klucza potrzebujemy.
Było do przecięcia.
To jest pusto. Mam dźwignię i korek.
Yep.
Mam jakąś kartę!
Odległość?
Tak, ona tu... Jezu, co to jest?
Mam programowalną kartę!
O matko! Dobra, idź na górę.
Nice!
Ej, gościu tu za drzwiami stoi, patrz.
Weźcie jeszcze korek. Tu jest jeszcze korek.
Dobra.
Kurek.
A i druga karta jest.
Żółta karta.
Karta 0.
Okej, to ja programowalną kartę zaniosę do góry.
Aha.
A tu jest...
Do sejfu to był, tak?
Co?
Tu jest kod napisany.
Ta, safe otworzony już jest.
Tak, ja już otworzyłem safe.
A to nie jest tak, że ona po czasie się wkurzy?
Dobra, to idźcie na górę. Nie.
Nie wiem.
Tu jest klucz potrzebny.
Mhm.
Dobra, idę zobaczyć na dół jeszcze.
Ja idę zobaczyć ten komputer. Wyjście do góry było tu. <laughs> Słyszę krzyki Maxa z sąsiedniego pokoju. Wsadź kartę.
Uciekaj!
Kto jest pode mną?
Nie wiem, Admiros.
Nie wiem, Admiros i gadasz... Ta, jasne. Mam kartę jakąś teraz.
Jak to betray your friend by stunning them? Czy ja cegłą trafiłem przez podłogę, żeby kogoś trafić?
Chyba tak.
Szkło znalazłem jeszcze.
Mam kartę administratora.
Może to idź na ten strych, co jest komputer i tam jest programowalny.
Już ten, właśnie z programowalnej karty to zrobiłem.
Tu otworzyłem starym kluczem. Mam jeszcze stary klucz, ale to jest chyba na zapas. A tu... Karty. O, karta czerwona!
Zniszczona karta, zniszczona karta, mam.
Masz?
A, trzymać muszę. Dobra.
I? I co dostałeś?
Weź to, możesz to wziąć?
Karta naprawiona. O, to może do tego kompa. Tylko że...
Mogę.
Ej.
O, już nie mogę, zniszczoną.
Latarki nie mam.
Jak nie masz?
Latarkę mi wyrzuciło. Weź to zaświeć gdzieś.
O, wow, świecę, świecę.
Na podłogę, na podłogę.
Gdzieś ty wyrzucił latarkę, Gamoniu?
Ja nie wyrzucałem, nie klikałem G!
Ach.
No nie.
Już nic z tym zrobić nie mogę. Musisz się kogoś... O! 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 Sorry! Goni mnie! Goni mnie! Słyszę ją za sobą! Uciekaj, pan! Uciekaj!
Jestem do uratowania tam na górze.
Why?
Rockiego złapała i mnie ominęła.
Gonicie?
Oh fuck.
What the fuck? Idę do niego.
O.
Czy ja mogę go?
Możecie, możecie. Cześć.
A co tutaj jest? Użyć tego to podczas czegoś po prostu te...
Kartę naprawioną mam. Mam kartę naprawioną, ale ja potrzebuję latarki.
No to trzeba na dół. Musisz zejść na dół.
Poprowadzisz mnie? Nic nie widzę.
Chodź, chodź.
To tą zniszczoną kartę mogę już rzucić.
Nie no, możesz ją naprawić w sumie.
Już ją naprawiłem i Rocky wziął.
Latarka mi zniknęła, czaisz?
What the fuck?
Nie klikałem G.
Czemu kliknąłeś G na latarkę? Why?
Nie, ja nie klikałem G.
Ona gdzieś tu łaziła.
Mam teraz, Max, kartę administratora, bo byłem tam przy komputerku.
To użyję mojej apteczki, co leżała koło mnie.
Po co nam to? Masz latarkę tutaj.
Nie wiem. Tym razem mi nie zgub.
Dobra, na samą górę, na strych.
Wsadź kartę tu jest. Ej, patrzcie.
Gdzie?
Tu. A, tu wsadzamy karty!
Wsadziłem.
No i co? Ile jeszcze? O, what?
Aha! Kliknij na drzwi, Admirosie!
Już.
What the fuck?
Yeah!
Co?
Yeah!
Już?
Ej, ej, skąd wiedziałeś, Admirosie?
That was easy.
Słyszałeś ich?
Mnie słyszał jakimś cudem.
Słyszałem Maxa, mówi, co, uciekliśmy? I nacisnąłem
Aha,
Ej, what the fuck?
drzwi i otwarte.
a ja was nie słyszałem.
Ej, czekaj, cutscenka jakaś.
To
Ale to było za
Uuu.
było takie proste?
szybkie.
Ale easy.
O, jakie szybkie. Kilka dróg ucieczki.
To tyle?
No.
Tak, to tyle.
Ej, to dawajcie pierwszą mapę, bo ona jest krótka.
Yo! Oh yeah, oh yeah!
Ta druga mapa, ta trzecia mapa też jest krótka, tylko możemy jakoś ją, nie wiem, inny sposób ucieczki, nie karty.
Wait.
No dobra.
<clears throat>
Skibidabadabadaba, up, up.
Skibidi.
Skibidi dob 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 jest jest.
Dobra, rozdzielamy się i
Jest jest.
Dobra, tak.
szukamy.
Tak.
Zamknięte. To jest otwarte. To jest zamknięte. Jesus. Zero kluczy praktycznie. Dobra, lecę na drugie piętro. Pierwsze bardziej. O, już kogoś chyba złapała. Albo widziała.
Ubiła?
Nie. Albo ubiła, albo złapała, albo widziała dopiero.
Nie, Rocky powiedział, że... A, Rocky się tu pojawił, dobra. Ubiła go, ale są te życia, co nie?
Mam kartę, mam korek.
Ej, są nowe rzeczy tutaj.
Po co był korek?
Chłopaki.
Jakie?
W miejscu sejfu jest teraz takie pod prąd podłączone.
A, żeby kartę zaprogramować. Wiem, wiem.
A tu jakieś napisy mamy tutaj przed chwilą.
A, to jest po prostu inne miejsce. No nie wiem, znalazłem na przykład łom. To jest coś nowego dla mnie.
Łom, o.
Były małe napisy, które mówiły, jak możemy uciec. Nie czytaliśmy tego.
Mam kluczyk, dobra. To jest karta, ja jej nie biorę.
Halo, słyszałeś?
Nie.
Słyszałeś, co powiedziałem, czy nie?
Tak, słyszałem, że ten możliwości ucieczki, ale ja tego nie widziałem.
Nie przeczytaliśmy tego. No takie małe, małe napiski były.
A to jak się na radio kliknie, chyba jest napis.
Na radio!
Huh. Jezus Maria, zesrałem się, Max, przestań.
No to biegnie!
No nie! Mam cegłę, mam cegłę! Świeć mi, świeć mi, świeć mi!
Why?
Gdzie ona jest?
Bo mogę w nią rzucić.
Kilku kart.
W nią?
Tak! Tą cegłą.
Ona jest duchem, gamoniu.
Można blokować główną windę.
Dobra, przestała nas gonić.
Ej, dobra, znalazłem drugi sposób ucieczki, chłopaki.
Windę. Windę, windę.
Mam klucz, Max, otwieram.
A oni mnie w ogóle nie słuchają. Drugi sposób ucieczki!
Tak, wiemy, wiemy, winda, winda.
Tak, dokładnie.
We know, we know, przeczytaliśmy.
Kolejna apteczka i klucz.
Biorę apteczkę, bo ja nie mam.
Mhm. Szukamy kolejnych zamkniętych drzwi, bo mam.
Klucz. Dobra. Oj, oj, coś tam latało.
Jestem na strychu, chłopaki.
Okej.
Dobra.
Ale nic tu nie ma, to są same pajęczyny.
Ja mam korek, jak coś.
Tylko jak odblokować windę, to jest pytanie.
Nic nie znajdę, znowu tam z cegłą będę latał.
I don't know.
No.
Otwieram.
Dobra, to ty tam szukaj, ja szukam tutaj.
Kolejny korek.
Max! Max! Kolejny korek jest do wzięcia, ja mam pełny ekwipunek.
Daj mi.
Tu jest.
Okej. Jeszcze te szufladki możesz otworzyć, pamiętaj.
A, okej.
No, tam też mogą być rzeczy.
Mam dwa korki i tyle.
Czyli łącznie mamy 3 korki, okej.
Te. Dobra.
Dobra, jeszcze poszukam tutaj czegoś. Co to jest? Nic. Okej, tu można otworzyć.
Tu.
Archiwa. Nic nie ma.
No, nie ma nic więcej, dobra.
Nope. Idziemy dalej.
Idziemy wyżej.
Dobra. Ty masz jeszcze jakiś klucz, tak?
Tak, tak.
Dobra. To idź tutaj, ja pójdę tu.
Mhm. Apteczkę mam tutaj.
Komputer, dobra, czyli komputery nas nie interesują.
Te.
Ale czym tu można przeciąć te kable?
Coś trzeba znaleźć, jakieś nożyce czy coś. Mam tutaj safe teraz, w tym miejscu. No, pusto. Okej.
Co jest? Co jest, kurwa?
Świeci, świeci, mam cegłę, świeci!
Where is she?
I don't fucking know.
Nie wiem, czy to na mnie krzyknęła, czy... Cholera wie.
Chyba na kogoś na dole albo coś w tym stylu. Dobra, nie widzę. Korki, korki, Max!
Tak, miejsce na korka. Dobra, dawaj.
Masz dźwignię?
Wajchę trzeba znaleźć, dobra, nie mam.
Dobra.
Wszyscy.
Wajchę musimy, Rocky, znaleźć.
Tak, szukajcie wajchy.
No dobra, idę na dół, piętro niżej od strychu, bo już na górze nic nie ma.
Okej.
To my jesteśmy na tym piętrze.
No to na strychu już nic więcej nie ma.
Dobra. Tą wajchę trzeba znaleźć.
Co to jest? Mam wytrych!
W sensie wajchę czy miejsca do wajchy jakby?
O Jezu. Wajchę, wajchę.
Mam wytrych, Max.
I była tam, widziałem ją. Oj, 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 nie, ale była.
Gonicie?
Oj, stała sobie i latała.
<laughs>
Na prawo jest szmaciura jedna.
Tam?
Tak, tam jest. Za rogiem po lewej. Uważaj. Jest za rogiem po lewej.
Coś tu leży.
Nic tu nie leży, jest za rogiem po lewej, uważaj.
Co ty gadasz, delulu jesteś?
No była to!
Otwieram.
Okej. Zamykam.
Mhm. Kolejna apteczka. Nic.
No musi coś tu być.
Dokumenty. Mam wytrych, ale po co mi wytrych pod tabem? Ten wytrych może odblokować piętro dla windy.
Piętro dla windy. Karta, dobra, karta nas nie interere.
Tylko gdzie muszę go wsadzić?
I na... Kluczyk!
To weź.
Kluczyk. Stary klucz, dobra. Uważaj, bo ona gdzieś tu kurwa jest.
To będzie można chyba otworzyć te drzwi? Nie, one są otwarte.
Dobra, szukamy, szukamy.
Szukamy, szukamy.
Jej!
Piętro do windy. Do czego to będzie?
I don't know, man. Co jest?
Co to było?
I don't know.
O kurna, widelec i pyrki.
<laughs>
Wow. Dobra, zobacz jeszcze to. Okej, tutaj.
Tu już nie ma nic. Dobra, chodźmy do tej windy.
Dobra.
Zobaczyć, jak ja mogę to odblokować, bo sam się zastanawiam.
Chyba jeszcze piętro niżej, co?
Jeszcze piętro niżej? Dobra.
O Jezu, oj.
Za nami?
Tak.
Zamykaj drzwi.
Słyszałem. Co jest?
Otwórz te drzwi. O! Do! Ogłuszyłem ją! Biegnij!
Dobrze, dobrze, dobrze!
O! <laughs>
<laughs> Goni nas, goni nas, goni nas. Go, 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 go.
Leci za nami, dobra, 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 dobra.
Oj, oj, ślepy zaułek tu jest, kurwa.
Do góry! Tu, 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 Max, tu, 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 do mnie!
Dobra, już, już. Cio, o, robię ją.
Bo już nas nie goni?
Jak ją hitnął cegłą. <laughs>
<laughs> Na co miałem zrobić?
Ja spanikowałem, nie wiedziałem, gdzie jestem, nie? Ja pierniczę. Użyłem klucza i ona tam była.
Trzeba się tam wrócić.
Więc musi... Yep. Nie masz więcej klucza?
Nie, mam wytrych, a chcę zobaczyć, jesteśmy blisko windy, chcę zobaczyć, gdzie mogę odblokować ten.
A tym wytrychem możesz otworzyć ten piętro dla windy,
Ta.
Cześć.
tak?
Macie może wajchę?
Nie, ale mam wytrych, mam wytrych.
Właśnie nie, szukamy jej wszędzie. Próbuj, próbuj.
O! Ej, wpuść!
<laughs>
A!
Ja idę tam zobaczyć, tam gdzie ona była.
Czy ja mogę?
Huh. Dobra. Czas przeszukać pierwsze piętro.
Mam, odblokowałem.
O, dobrze.
Dobra, ja zobaczę, co to jest za piętro.
Goni mnie!
O no, za późno, kuźwa, powiedziałeś.
Weźcie, zróbcie coś!
<laughs> Widzę, jak cię tam goni. Dobra, jestem na strychu teraz niby, nie? Mogę jeszcze wyżej? Mogę. Dobra, mogę sprawdzić, czy jeszcze wyżej dam radę. Pojadę na samą górę. O, potrzebny jest klucz tutaj na samą górę.
Jestem przy windzie!
Co?
Jestem przy windzie. Gdzie mogę jechać z tobą?
Dojechałem na samą górę i powiem ci, że tu potrzebny jest klucz.
Aha. Ja mam ten nóż, ale nie wiem, czy mogę nim coś przeciąć.
Możesz, jakieś kable. Dobra, zjedźmy niżej, chodź.
Dobra, wpuść mnie do windy. Może tam na samym dole były jakieś takie dziwne urządzenia.
Może.
Nie wiem, to jest dość stary nóż.
Na sam dół chcesz zjechać? Dobra.
No, myślę, że na samym dole to będzie. Tak mi się wydaje.
Ma zawór i poszedł na samą górę, żeby te pipesy wziąć, co?
Panowie, potrzebujemy klucza tam na samą górę. Odblokowałem piętro, ale potrzebujemy tak czy siak klucza.
O.
O.
Krzykła.
Pani sobie krzyczy.
Cześć.
Goni!
Uuu. Nie mam cegły, nie mam cegły, nie mam cegły.
Run?
Ja użyłem, ale nie wiem, czy ją trafiłem.
Dobra, chyba przestała nas gonić. Ma ktoś klucz?
Ja mam klucz.
Nie. Ja muszę zejść na sam dół.
A ja muszę iść na samą górę!
Na sam dół.
Ta.
I byłem na samej... Masz, Max, klucz jakiś?
No, po mnie, po mnie, po mnie!
A, dobra, <laughs> zrespi się tu.
<laughs> Jak go ucięło.
Max?
Mam nóż.
Też mam nóż.
Maxu?
Co robi?
Maxu?
Czekaj, muszę iść na samą górę, bo mam zawór.
A potrzebny jest tam klucz, Max.
Mam też.
A, no to chodź, jedziemy windą do góry.
Jak potrzebny jest klucz? Ja tu jestem.
No, ale chodź, chodź, chodź. Na samej górze?
Nie, no, na strychu.
Na strychu, ale masz zawór, nie?
No, gdzie ty jesteś?
Jadę do ciebie windą.
No. I co?
Wsiadaj tu.
Gdzie?
Tu. Wsiadaj do mnie.
Dobra. Rocky padł tak w ogóle chyba.
Wiem. Tutaj potrzebny jest klucz.
Żeby go odratować. Aha, dobra.
Ale to chyba nie jest ten klucz.
O, for fuck you!
Jest, tutaj potrzebny jest klucz, żeby zakręcić zawór.
Jaki tu jest potrzebny
Nie wiem właśnie.
Nie stary klucz. Okej. Fuck, dobra.
Dobra, jedziemy na dół.
Musimy uratować Rockiego. Nie możesz od razu kliknąć ostatniego piętra.
Nie, nie da się.
What the fuck? Jeszcze. Czy on padł w piwnicy?
Chyba ta...
Jestem w piwnicy. A Admiros
A, to Admiros padł.
A, to Admiros leży. Dobra.
Już zdobył klucz. Raczej nic już więcej tu nie będzie.
Cześć.
Tak obstawiam.
Wstawaj, zesrałeś się.
Ale kto wie. O! Tak!
Cześć.
Tak! Jest! W końcu!
Tu masz latarkę jak coś.
Uratowany. Tu leży. Biorę, biorę. Ogólnie widziałem, jak Rocky przecinał kable na dole i znalazł klucz w piwnicy.
To ten klucz jest potrzebny na ostatnie piętro.
No, on podniósł klucz i tam nożem
Chucken do niego poszedł, tak.
Mam 3
poprzecinał wszystko w piwnicy.
O, dobra, poczekajcie na nas,
apteczki jak coś.
Idziemy!
panowie.
Jedziemy, jedziemy na
Czekajcie!
Poczekajcie na nas, poczekajcie na nas tu.
górę, jedziemy na górę.
Wait, wait, wait!
Go, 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 go.
Admiros, tu, tu, tu.
Szybko, szybko, szybko,
Ucieczka!
Do środka,
szybko, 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 szybko.
Tak, tak, tak.
do góry, do góry.
W końcu.
<laughs> Jo, ekipa.
Oh.
Dobra.
Widziałem, jak tam klucze Rocky podnosiłeś, w sensie nożem przecinałeś.
Tak, stary klucz do bramy. No, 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 no.
Zobaczymy, zobaczymy, czy to jest to.
Tak, ja widziałem też, że to jest klucz tam na samej górze. Na 100%.
Dobra, dobra, dobra.
Ciekawe, czy to jest ucieczka.
Chyba. Nie no, wentami ucieczka jest.
Możliwe.
Ja mam... No nie, to może być to właśnie, bo to windą była ucieczka napisane.
I jeszcze ostatni raz, Max, do góry.
W sumie.
Tak, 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 tak. Tylko ty...
Czyli windą na samą górę i wtedy wenty.
I tu klucz.
Tak, i zobacz tu.
Ta.
No.
Nice, dobra.
Jest, dobra, dobra, dobra. Czekaj, zawór.
Jest!
Odsuńcie się, bo nie mogę tego zrobić.
A, faktycznie to jest went.
No.
No i co?
Muszę najpierw usunąć za pomocą łomu.
A, i drugi. I drugi.
Kto miał łom?
Kto...
Ja miałem, ale wypadł mi.
Gdzie?
Czemu nie podniosłeś itemów po sobie?
Tam, gdzie zginął, tam, gdzie zginął.
Tam, gdzie umarłem.
Dobra, musimy lecieć na sam dół.
Ja nie wiedziałem, że ze mnie itemy wypadają.
Wypadają, wypadają, wypadają.
A to lecimy wszyscy?
<laughs> Tylko latarkę tam
Ej!
Te.
widziałem.
Ej!
Co?
Ej!
A, bo ten pojechał windą, dobra.
Po co?
Aha.
A gdzie wy?
No ja biegnę.
No schodzę schodami.
Jap, jap, jap.
Da się? Da się.
No tak!
Da się.
Jest szybciej.
Po co są schody?
Pamiętasz, gdzie on zginął?
Tak.
Na samym dole? W holu, nie?
Ta, właśnie tam biegnę. Jest tu nóż.
Gdzie?
Tu gdzieś, kurczę, upadł, ale widzę tylko cegłę i nóż po nim.
Kto przede mną stoi?
Ja.
No mówiłem, że... No tutaj.
Czyli nie miałeś łomu.
Ma, jest, leży, leży, dobra, małą.
A ja tu widzę łom, pa.
Jest!
Podniosłem.
Dobra, go, go, go,
Dobra, lecimy.
Mam łom, dobra.
go, go, go.
<laughs> I teraz na samą górę.
Sprint!
Kurde.
Cardio robimy.
<laughs>
Zwiększamy długość odcinka.
Teoretycznie bezpiecznie jest w windzie, nie? Bo ona może na schodach dorwać to.
Trudno, lecimy, speedrun.
Nie dorwie, głupia baba.
Speedorano, let's go.
Lepiej się nie odzywaj.
You
Jest tu! O, Rocky gnoju!
motherfucker.
Czemu się odzywałeś?
Kto ma oma?
Nie wiem, kto ma... Dobra, otwieraj!
Admiros ma łom, on jedzie windą!
Ja
A,
Jaką windą?
pierdyknę!
dobra, otwieraj,
Sami jedziecie
Otwieraj!
otwieraj, otwieraj!
windą. Chwila. Trochę to trwa.
Dobra, cicho, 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 cicho.
<laughs> Jak on bije tą rączką.
Ale to hałasu robi.
Pukaj!
Pukaj.
Jak długo?
60%. 90, prawie 93, 4, 5, 9.
Szybko, E.
Już,
Jest!
O!
proszę.
Ciekawe!
Czka!
Ej, mamy!
Nice! O!
O! Ała!
Wee!
Nie!
Zrobiliśmy to.
Ała! Ała, spadliśmy.
Ała.
Piękna ucieczka i połamaliśmy sobie nóżki. Nie będziemy teraz chodzić.
Ej, w jednej mapie dwa scenariusze ucieczki zrobiliśmy.
No, endingi.
Kurde.
No.
Nice! I to tyle?
O kurde.
To tyle.
A, i to jest koniec cutscenki, tak?
Czekaj, bo...
E?
No, ścina jest taka.
O, to koniec.
Nice! Udało nam się,
Ej!
<laughs> Udało się, brawo.
panowie.
Najlepsi!
Ej!
Czas na taniec.
Całkiem dobrze poszło, panowie.
Spoko poszło. Ej, ja bym jeszcze wrócił w następnym odcinku do pierwszej mapy i zrobił inny ending.
Jestem z was dumny. Drugi ending, tak.
No.
No.
True ending, tak zwany.
W szpitalu też mamy jeden ending jeszcze do zrobienia.
Szpital jest długi.
No, ale jest do zrobienia
Ale cztery
No, szpital jest
ending.
osoby.
długi, ale mamy jeszcze jakąś ucieczkę windą, nie?
Szpital na pewno w cztery.
Także dajcie 3000 łapek w górę, a zrobimy
Tak
<laughs>
kolejny
jest.
Wszystkie łapki, wszystkie.
ending. Jej! Dobra, to tyle. Do widzenia.
Nara.
Na razie.
Nara!
Sia!